Dzień dobry, proszę Państwa, dzisiaj pan premier Donald Tusk jest międzypaństwową wizytą w Watykanie, w innym państwie, reprezentuje tam nasz kraj i jak Państwo doskonale wiecie, dla bardzo wielu ludzi w Polsce, którzy liczyli na to, że kiedyś wreszcie wejdzie jakaś ustawa o związkach partnerskich albo dojdzie ostatecznie do załatwienia sprawy in vitro pozytywnie, tak pełną gębą, żeby każdy, kto chce mieć dziecko metodą in vitro, mógł to, mógł to mieć bez względu na swoją sytuację ekonomiczną. A oraz wszyscy ci, którzy liczyli na, na państwo świeckie, na liberalizację ustawy aborcyjnej, na prawa kobiet, wynagrodzenia kobiet takie same jak dla mężczyzn przy tych samych stanowiskach, to dzisiaj wiedzą, że pan premier w, w ten sposób w kampanii daje gwarancję szefowi Watykanu, że zadanie zostało wykonane w minionej kadencji, te zmiany nie weszły w życie i że pewnie w następnej kadencji, jeśli Tusk będzie decydował o większości w polskim parlamencie, też tych zmian nie będzie. To jest bardzo zła wiadomość, dlatego że Polska potrzebuje takich zmian, żeby być krajem nowoczesnym. Tu już nie chodzi tylko o szczęście tych ludzi, choć ono jest już potwornie ważne. Prawie trzysta tysięcy par chciałoby mieć dzieci metodą in vitro w Polsce i mogłoby mieć dzieci metodą in vitro. Około miliona, półtora miliona ludzi czeka na ustawę o związkach partnerskich, aby móc w pełni dzielić los najbliższych im osób, bez względu na to, czy mają, czy nie ślub kościelny, czy cywilny. I wreszcie około miliona Polaków często palących marihuanę oczekuje na inną politykę karną i inną politykę wymiaru sprawiedliwości, politykę legalizacji. I oni też wiedzą, że dzisiaj meldując wykonanie zadania, pan premier Donald Tusk w Watykanie daje gwarancję, że tego typu zmian nie będzie. Ale oprócz tego e, chciałem Państwa poinformować, że zgodnie z naszą deklaracją sprzed kilku dni e, składamy dzisiaj formalnie zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez Wojciecha Polaka, nowego prymasa Polski, Henryka Franciszka Hozera, biskupa diecezjalnego warszawsko-praskiego, Józefa Michalika, biskupa przemyskiego i Leszka Sławoja Głódzia, biskupa gdańskiego, arcybiskupa gdańskiego. Składamy to zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez tych hierarchów Kościoła przeciwko wymiarowi sprawiedliwości określonego w artykule dwieście trzydzieści dziewięć paragraf pierwszy kodeksu karnego, to jest poplecznictwa, polegającego na wielokrotnym utrudnianiu ujawnienia przestępstw przeciwko wolności seksualnej i obyczajowości osób poniżej piętnastego roku życia, dokonanych przez polskich duchownych, zacieraniu śladów przestępstw i udaremnianiu wszczęcia postępowań karnych w celu uniknięcia odpowiedzialności przez tychże duchownych. Państwo dostaniecie całą treść uzasadnienia, która jest dodana do tego wniosku, który odczytałem, głównego.
Rzecz w największym skrócie polega na tym, o czym już wielokrotnie mówiliśmy, ale trzeba to dzisiaj w momencie, kiedy składamy takie formalne zawiadomienie, przypomnieć. Opowiem tylko jedną z historii, bo musiałbym tutaj dość długo opowiadać, żeby pokazać, w czym jest rzecz. Otóż proboszcz z Tylawy, ukrywany przez arcybiskupa Michalika na terenie jego parafii przez całe lata, dopuścił się najpierw czynu pedofilskiego wobec czteroletniej dziewczynki. Czteroletniej dziewczynki. Wiadomo było, bo po jakimś czasie wskutek zeznań tych osób rozpoczęto postępowanie wobec tego księdza. Jak się okazało, on przez dziewięć lat znęcał się nad tą dziewczynką, wykorzystując ją seksualnie, molestując i w różny inny sposób deprawując. Otóż przez te wszystkie lata, także ten czas, kiedy toczyło się już postępowanie przeciwko temu księdzu, a nawet wtedy, kiedy był skazany jeszcze nieprawomocnym wyrokiem, przez te wszystkie lata arcybiskup Michalik, jego przełożony, nie odsunął go od kontaktów z dziećmi. To po pierwsze, narażając nas kolejne dzieci na podobne przestępstwa, do których zresztą doszło, doszło, które doszły do skutku, niestety. A w, ale to jeszcze nie, nie koniec tej, tej ponurej historii. Kiedy już sprawa oskarżenia przybrała na sile i zosta- zaczęli zeznawać bliscy tej poszkodowanej dziewczynki w sądzie, arcybiskup Michalik wystosował list do wiernych, w którym potępiał tych ludzi. Stanął po stronie tego księdza, zbrodniarza, pedofila, a nie po stronie ofiary. Następnie w czasie kazania zastraszał tych ludzi, grożąc im usunięciem z kościoła i, i wiecznym potępieniem. No, to są rzeczy, które w stosunku do każdego człowieka, gdyby ktokolwiek z nas był w takiej sytuacji, że przez lata tolerował, wiedząc o tym, zbrodnię pedofilstwa i jednocześnie ukrywał tego pedofila przed odpowiedzialnością. Następnie umożliwiał mu dokonywanie kolejnych przestępstw pedofilskich i wreszcie straszył ofiary i na ich najbliższych, no każda z takich osób byłaby przez prokuraturę natychmiast zatrzymana, postawiona w stan oskarżenia i przesłuchiwana. Jednak nie osoby, która jest w sutannie czy w habicie. Te osoby w Polsce są bezkarne. Chciałbym, żeby pan premier Tusk dzisiaj w Watykanie dał gwarancję, że jego spotkania z papieżem nie oznaczają specjalnego statusu przestępców w sutannach i w habitach. I dlatego dzisiaj składamy tę, to zawiadomienie do prokuratury.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Proszę bardzo.
Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery. Panie Przewodniczący, ja chciałam pana poprosić o odniesienie się w kontekście tego, o czym pan mówi dzisiaj na konferencji prasowej, do słów Aleksandra Kwaśniewskiego, który twierdzi, że pan się zagalopował, mówiąc o tym, że y, biskupi, których pan wymienił z nazwiska, to są pedofile. Y, oczekuję też, że pan za te słowa przeprosi. Rozumiem, że w związku z doniesieniem do prokuratury chyba nie ma mowy o żadnych przeprosinach.
No nie, tu się w sposób zasadniczy różnimy. Nas bardzo wiele łączy. Także idea państwa świeckiego. Przecież Aleksander Kwaśniewski wielokrotnie podkreśla, że jest osobą niewierzącą, ale w tej sprawie się zasadniczo różnimy. Ja uważam, że w tych sprawach potrzebna, potrzeba pewnego heroizmu i determinacji, bo to jest sprawa, która się ciągnie w polskim kościele od wielu lat. To tego niekarania księży pedofilii odpowiednio surowo. Skala tego jest ogromna. Będziemy się wszyscy jeszcze wstydzili z powodu każdego dnia, który upłynął na bezkarności tych osób. Skala musi być podobna jak w Irlandii, w Stanach Zjednoczonych i w innych krajach. Jest ona przez, tą, przez ten opór wymiaru sprawiedliwości, jest ona przykrywana i nie uzyskuje właściwego rezultatu. No ale czegoż się spodziewać, jeżeli nowo wybrany prymas Polski, Polak, wcześniej przecież sekretarz episkopatu, wielokrotnie, kiedy wybuchały skandale pedofilskie, nie stawał po stronie ofiar, tylko usprawiedliwiał księży. Więc no, poczekajmy na podjęcie decyzji przez prokuraturę. Miejmy nadzieję, że ono nastąpi. A gdyby nie nastąpiło, to chcę o jednym zapewnić. Zbrodnie pedofilii, przestępstwa pedofilskie się nie przedawniają tak szybko. My będziemy, jeśli obywatele dadzą nam władzę w dwa tysiące piętnastym roku, będziemy konsekwentnie tę sprawę prowadzić do, do końca. Znaczy nie może być żaden przestępstwa, przestępca chroniony tylko dlatego, że jest księdzem.
Ale jeżeli jeszcze zostaniemy przy Aleksandrze Kwaśniewskim i jego nastawieniu do Kościoła, to pamiętamy przecież wszyscy, pan i ja, ale pewnie też inni, zdjęcia, które wielokrotnie obiegały polską prasę, kiedy to Aleksander Kwaśniewski się spotykał na audiencjach wielokrotnie z Janem Pawłem drugim, wraz z żoną tam bywał.
No, jeśli papież przyjeżdża w oficjalnej państwowej wizycie
Nie, jeździł do Rzymu, do Watykanu.
jako szef państwa, to za co to komentuję, jako szef państwa watykańskiego, no to oczywiście to jest spotkanie między przywództwami dwóch odrębnych państw. I ono oczywiście bez pewnej przesady, ale powinno mieć miejsce. Natomiast ja jestem przeciwnikiem i konkordatu. Uważam, że konkordat powinien być rozwiązany. Nie ma żadnego powodu, żeby w konstytucji były zapisy uprzywilejujące jakieś inne państwo, ani specjalnych stosunków majątkowych, jakie dzięki konkordatowi ma państwo Watykan w polskim państwie. Trzeba ludziom przypominać, że ziemia przekazana Kościołowi katolickiemu nie jest już ziemią polskiego państwa, tylko należy do innego państwa. Często ludzie sobie z tego nie zdają sprawy z racji właśnie, no, że nie mówi się o tym wprost, co to oznacza, te, te tysiące hektarów przekazanych Kościołowi. I też trzeba powiedzieć, co też jest bardzo wie pani, często zapominane. No weźmy przykład innego arcybiskupa Wesołowskiego, który się ukrywa w Watykanie i który jest oskarżony przez prokuraturę na Dominikanie o zgwałcenie, orgię i molestowanie setek dzieci. W czasie tej wizyty pana premiera Donalda Tuska ten ksiądz, ten arcybiskup Kościoła katolickiego jest w Watykanie. Dlaczego nie ma odpowiadać przed polskim wymiarem sprawiedliwości? Czy pani sobie wyobraża, że my w stosunku do jakiegoś innego państwa byśmy nie podjęli działań, że przestępca był przez polski wymiar sprawiedliwości osądzony, a nie przez jakąś komisję watykańską? No to, to są wszystko rzeczy, które mnie niepokoją. Dlatego ja, rozumiejąc wizyty państwowe, tak jak w każdym innym kraju, nie, nie, niespecjalnie będąc entuzjastą zbyt częstych wizyt, ale ja jakoś tam dopuszczając, głównie po to zresztą, żeby doprowadzić do rewizji konkordatu, nie, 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 nie akceptuję tego spoufalania się z papieżami czy z hierarchami. To był inny styl, który pod tym względem charakteryzował Aleksandra Kwaśniewskiego. Od tamtego czasu minęło dziesięć lat, jesteśmy w innym świecie. Wszyscy mamy w znacznie większym stopniu, zwłaszcza po dwa tysiące dziesiątym roku, świadomość tego, że Kościół ma swoje też ciemne strony i że w związku z tym musimy być bardzo zdeterminowani, żeby sprawiedliwości stało się zadość.
To jeszcze chciałam poprosić o taką pana ocenę, bo niektórzy mówią, że teraz wszyscy establishmentowi Polacy, czyli elektorat antyestablishmentowy, odwraca się od pana ugrupowania w kierunku Janusza Korwin-Mikkego. Czy nie ma pan też takiego poczucia, że rzeczywiście tak się dzieje?
No państwo robicie, co się da, żeby Korwin-Mikke dostał się do parlamentu, ciągle o niego pytając. Ja nie miałem tej przyjemności w dwa tysiące jedenastym roku, ale powiem tak, to się nie uda. Korwin-Mikke nie przekroczy czterech procent. A już w ogóle myślenie, że ktoś, kto tak jak my, Europa Plus Twój Ruch, lista numer pięć, jest zwolennikiem takich sam praw kobiet i mężczyzn, może przejść do ugrupowania, które uważa, że kobiety nie powinny mieć praw wyborczych. Albo że ktoś tak jak my troszczy się o opiekunów osób niepełnosprawnych, może się zgodzić głosować na kogoś, kto uważa, że osoba niepełnosprawna zaraża przez swoją obecność w klasie niepełnosprawnością dzieci pełnosprawne. Albo że ktoś tak jak my, będąc zwolennikiem głębszej integracji europejskiej, wprowadzenia euro, może przejść do partii, która chce zamienić Unię Europejską w burdel, no to jeśli by tacy wyborcy Twojego ruchu i Europy Plus byli, to całe szczęście, że już nie są naszymi wyborcami, ale jestem pewien, że ich nie było. To jest właśnie jedna z takich nieprawdziwych tez rozpowszechnianych przez politologów. To jest teza, iż jest jakby yy, bezmyślny, bezrefleksyjny elektorat buntu. I on oczywiście na poziomie jednego, czy półtora, czy dwóch procent, a nawet może trzech jest, ale to Korwin-Mikke zawsze dostawał ten poziom poparcia. Proszę popatrzeć na wcześniejsze wybory. Zawsze był fenomen Korwina-Mikke, który dostawał znacznie większe sondaże niż później w wynikach do wyborów. Dlaczego tym razem miałoby być inaczej?
Bardziej wierzę w tą inną zasadę, że tak jak w dwa tysiące jedenastym roku myśmy byli niedoszacowani ze względu na nasz antyklerykalizm, tak samo i tym razem jesteśmy niedoszacowani. Spodziewam się wyniku jedenastoprocentowego dla koalicji Europa Plus Twój Ruch.
Proszę bardzo.
Mateusz Dopiera, Telewizja Polsat. Wydarzenia. Jeszcze raz wrócę do premiera wizyty u papieża Franciszka. Wcześniej był Aleksander Kwaśniewski, Jana Pawła drugiego i te wizyty były po uroczystościach w Monte Cassino. Chciałem uzyskać taką odpowiedź konkretną, czy w ogóle politycy nie powinni wyruszać i spotykać się na audiencji u, u papieża, polscy politycy.
Jak najdalej, jak najdalej od papieża, bo to nie uchodzi prezydentowi świeckiego państwa, żeby się spoufalać do tego stopnia. To w pewnym zakresie to jest oczywiście możliwe, jeżeli jakieś osobiste relacje kogoś łączą, albo jest to osoba wierząca, tym niemniej jednak to powinno być z protokołu oficjalnej wizyty wyraźnie wypreparowane i powinno być prywatną sprawą danej osoby. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby Aleksander Kwaśniewski, Bronisław Komorowski czy ktokolwiek inny jako prywatnie, poza kamerami spotkał się z papieżem czy z kimkolwiek chce, no bo przecież my nie walczymy z wiarą żadnego człowieka, ani Bronisława Komorowskiego, ani kogokolwiek innego. Każdy z tych przywódców naszego kraju ma prawo do prywatnych relacji z papieżami, księżmi, chodzenia do kościoła i tak dalej. Tak stanowi polska konstytucja. Natomiast kiedy pełnią funkcję prezydenta, premiera czy innego ważnego funkcjonariusza publicznego, to powinni oddzielić ten wyraźnie ten, ten obszar oficjalnej wizyty międzypaństwowej, to jak każda wizyta ma, musi mieć swój cel i swoją rangę, od prywatnej części. Niestety w Polsce tak nie ma, tak nie jest. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że przyczyną tego było, po pierwsze też była niesamowita osoba Jana Pawła drugiego, który był bardzo bliski Polakom przez walkę z antykomunizmem i, i, i była pewna nadwyżka jakby emocji wobec tej osoby. Nie tylko dlatego, że jest szefem papie- Kościoła katolickiego, szefem Watykanu, ale też właśnie, że był Polakiem, który wtedy był razem z nami w latach osiemdziesiątych. Ja to doceniam i jeszcze, o ile to było jeszcze jakoś tam usprawiedliwione w przypadku Jana Pawła drugiego z racji jego roli historycznej, to teraz no już naprawdę nie ma żadnych powodów, żebyśmy odwiedzali Franciszka, tym bardziej, że jak powiedziałem, w tym samym czasie przebywa w Watykanie ksiądz arcybiskup Wesołowski, oskarżony o gwałt i molestowanie setek dzieci.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Joanna Demcio, Panorama T V P. Panie Przewodniczący, chciałam poprosić o komentarz do pożyczek prezesa Kaczyńskiego. Czy faktycznie sprawa się nadaje do prokuratury i czy powinien podać nazwiska swoich wierzycieli?
No, Jarosław Kaczyński nigdy nie był politykiem jasnym i przejrzystym, jeżeli chodzi o źródła finansowania. Ja sobie nie przypominam takiego okresu, żeby on nie miał jakichś ciemnych interesów. Pani pamięta przecież początek, spółka Telegraf, czy, czy też spółka Srebrna, o ile chyba dobrze tak pamiętam, nazywała tak.
Srebrna.
Więc to były spółki prawdziwego kapitalizmu politycznego. Pisze też o tym bardzo zdecydowanie Paweł Piskorski w tej książce, z której się tylko nielegalne finansowanie Platformy, czyli wtedy Kongresu Liberalno-Demokratycznego przebiło. Ale przecież tam jest ogromny rozdział, jeszcze większy, Na temat bardzo niejasnego funkcjonowania PiSu, wtedy P C, Porozumienia Centrum, ale z tym samym Jarosławem Kaczyńskim na czele, który z całą pewnością uprawiał kapitalizm polityczny. Potem przez całe lata przecież bez przerwy media informują o pewnych nieprawidłowościach w rozliczeniach PiSu. Tam jest masa jakichś stowarzyszeń, fundacji powiązanych z różnymi ludźmi, którym partia przekazuje ogromne pieniądze, gigantyczne. Mówimy tu o, o, o setkach tysięcy i milionach złotych, a nie jakichś tam kilku tysiącach, co pewnie jest dopuszczalne w każdym przypadku. Więc jest dużo tych niejasności. To paradoks polega na tym, że Kaczyński, który jakby ma wizerunek tego faceta o czystych rękach, ma być może najbardziej brudne z punktu widzenia stosunków finansowych pieniądze w polskiej ręce w polskiej polityce.
Jeszcze dopytam tylko do tej kwestii, ponieważ Platforma Obywatelska jest przekonana, że nastąpiło złamanie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora i zastanawiają się, czy by nie złożyć zawiadomienia do prokuratury. Dają jeszcze szansę, tak to można odebrać, tak mówi Tadeusz Zwiefka, na to, by Jarosław Kaczyński sprostował te kwestie tych dwustu tysięcy. Czy pańskim zdaniem to rzeczywiście nadaje się do prokuratury? Jeśli tak, czy wspiera pan w tym Platformę Obywatelską?
Faceci, co dostali nielegalne pieniądze w workach, w siatkach, setki tysięcy marek od niemieckiej C D U na początku lat dziewięćdziesiątych i którzy dzisiaj potępiają Kaczyńskiego, że dostał dwieście tysięcy pożyczki od równie niejasnego i, i funkcjonującego nieprzejrzyście skoku, przypominają mi troszkę Leszka Millera, bohatera moskiewskiej pożyczki potępiającego Aleksandra Kwaśniewskiego za to, że zarabia legalnie pieniądze na Ukrainie.
Dzień dobry, Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery. Ja bym chciał pana zapytać o kampanię wyborczą Jarosława Kaczyńskiego, nie tylko o wały, ale przeciwpowodziowe, ale też o ostatnią deklarację. Dzisiaj po spotkaniu z bractwem, tak zwanym Bractwem Małych Stópek, Jarosław Kaczyński opowiedział się za zaostrzeniem przepisów
Z jakim bractwem, przepraszam?
Małych Stópek. To jest ci ludzie, którzy protestowali w obronie życia w Szczecinie. No i opowiedział się za zaostrzeniem przepisów aborcyjnych i jest za zakazem tak zwanej aborcji eugenicznej. Tak?
Już dzisiaj mogą zmienić nazwę PiSu z Prawa i Sprawiedliwości na Bractwo Małych Główek.
Dlaczego?
Bractwo Małych Główek. I pani usłyszał? Bractwo Małych Główek.
Dlaczego?
No bo czegoś tak bezmyślnego i, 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 i durnego i głupiego dawno już nie słyszałem. To znaczy zaostrzenie ustawy, która jest najbardziej zaostrzoną ustawą na świecie, pokazuje cały infantylizm tego myślenia.
Zaostrzenie ustawy antyaborcyjnej.
Znaczy prawica i Kościół myślą w jeden sposób. Jeśli kogoś wrzucimy do piekła, piekła na ziemi, czyli wieloletniego więzienia, pozbawimy go prawa wykonywania zawodu, majątku, wprowadzamy mu kary, to ten człowiek stanie się dobrym człowiekiem. Bij, bij, katuj, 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 jak te siostry zakonne w Zabrzu, a po iluś latach bicia ci ludzie wejdą na, na dobrą drogę. Nie weszli. Po wyjściu z Zabrza gwałcili, molestowali innych, bo nauczyli się przemocy. I te, te, tą przemoc proponuje dzisiaj Kaczyński wobec osób, które są i tak w beznadziejnie trudnej sytuacji. Ja mam do niego jedno tylko pytanie. Ile dzieci wychował? I ile razy jego żona była w ciąży? Żeby się w tej sprawie wypowiedział. I to wszystko.
Jeżeli to wszystko, to dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne konferencje.